Miły gest ze strony tej skromnej grupki kibiców ze Słowacji. No i jest już zielone światło dla Polaka, a zatem zobaczmy, jak on sobie tutaj poradzi. Wiatr cały czas niekorzystny, 13. platforma startowa. Od razu wyższa prędkość na progu, ładnie Polak leci, no i proszę, bardzo dobry skok. Wydaje się, że poza punktem K tutaj Polak wylądował, tak jest, 95,5 metra, a zatem druga odległość jak na razie tego konkursu. Oczywiście będzie odjęte 4,8 punktu za wyższy rozbieg, ale bonifikata za wiatr będzie duża. To było 1,2 m na sekundę wiatr z tyłu, 14 punktów dodane. No i jest 122,5 punktu, który daje Polakowi prowadzenie z dość dużą przewagą, ponad 6 punktów nad Feliksem Truncem. Brawo, ale my już czekamy na drugiego z Polaków. Łukasz Łukaszczyk już dostaje zielone światło i mknie po rozbiegu. 17-latek z Towarzystwa Sportowego Wisła Zakopane. Ładny skok Łukaszczyka, brawo! No Polacy tutaj w treningach nie spisywali się dobrze, ale w konkursie potrafili oddać naprawdę niezłe skoki. 93,5 metra. To także będzie lokata gwarantująca udział w serii finałowej. Łukasz ostatnio był 16 i 17 w Szczyrku, no ale jego największe osiągnięcie w tym sezonie to brązowy medal Igrzysk Olimpijskich Młodzieży w Gangwonie. Tak jak wspominaliśmy na początku, no gdyby nie upadek w drugiej serii, to pewnie byłby tam nawet medal złoty. Niezłe noty tutaj jak w porównaniu do innych, 16,5, 17, no i trzecia lokata dla Łukasza Łukaszczyka, zaledwie 0,8 punktu za Norwegiem Langmo, 5,8 za prowadzącym Tymoteuszem Amilkiewiczem.
Dwóch Polaków za nami, każdy skakał lepiej niż w treningach. Teraz Kacper Tomasiak, on w treningach czterokrotnie 31, ale w zawodach zwykle prezentuje się lepiej. No, robił co mógł Kacper Tomasiak, szkoda trochę tego zachwiania na odjeździe. To mogli zauważyć sędziowie. Odległość 90,5 metra, no z lepszych informacji spora bonifikata, 17,3 punktu. Czwarty był rok temu w Whistler. No to była duża niespodzianka, bo to skoczek z rocznika 2007. No szkoda, szkoda, bo noty przez to wpadły 16,5. Jest na miejscu ósmym Kacper Tomasiak, a do końca zmagań mamy 17 zawodników, zatem będzie w drugiej serii. No, w porównaniu z treningami trochę lepiej. I ostatni z biało-czerwonych w pierwszej serii konkursu, Klemens Joniak. Mówił Daniel Kwiatkowski, że wczoraj w ostatnim skoku złapał czucie, że dobrze poczuł się na tym obiekcie. Klemens Joniak w powietrzu, nisko nad zeskokiem. No liczyliśmy na trochę dalszy skok, 90 metrów. Klemens Joniak rok temu 16. miejsce w Mistrzostwach Świata Juniorów w Whistler. Tutaj w pierwszej serii lądowanie na 90 metrze, wiatr, no, za który otrzyma 14,9 punktu.
Dobrze to jeszcze wyglądało latem, potem trochę jakby dołek w karierze Klemensa Joniaka, który w tym momencie na miejscu 16 jest zatem w pierwszej serii najsłabszym z Polaków.
Też z niewielką stosunkowo stratą do czołówki.
Ułożyło się to lepiej niż my mogliśmy przypuszczać. No trzecie miejsce Tymka Amilkiewicza na półmetku konkursu o Mistrzostwo Świata Juniorów. Jest w grze o medal. Tam różnice nie są duże. Będzie na niego napierał Erik Belshaw, Simon Steinberger, Tate Franz. Oni będą bardzo groźni.
17 jest Kacper Tomasiak. No i w serii finałowej zobaczymy także ostatniego z biało-czerwonych Klemensa Joniaka, 90 metrów i 28 lokata.
Czterech naszych w rundzie finałowej. Pierwszy z nich to Klemens Joniak. Jest tutaj jeszcze Marcin Wróbel, no bo przyjechało pięciu zawodników z trenerem Danielem Kwiatkowskim. Wróbel, no być może jeszcze otrzyma szansę w konkursie drużynowym, ten w sobotę. Na razie zmagania indywidualne Klemens Joniak. Lądowanie kilka metrów przed punktem K. Warunki na razie porównywalne w tych wszystkich skokach. 15,4 punktu będzie miał dodane Klemens Joniak. I będzie to miejsce trzecie. No nie starczy na Niemców Feista i Reitera. Natomiast, no można powiedzieć, drugi poprawny skok, co istotne w kontekście sobotniej rywalizacji drużynowej.
Na niej Kacper Tomasiak, reprezentant klubu LKS Klimczok Bystra, 16 po pierwszym skoku. No czwarty, rewelacyjny występ przed rokiem w Whistler. Był tam najmłodszym w czołowej dziesiątce, rocznik 2007. Korekta w locie, no niezbyt udany skok. Po tej pięknej próbie Pölzla przed nim. Teraz ten skok wydawał się krótki, no choć 93,5 metra to nie jest jakaś tutaj bardzo słaba odległość, to jest 3,5 metra dalej niż Kacper uzyskał w pierwszym skoku, ale istotna będą teraz te bonifikaty za wiatr. 0,8 metra na sekundę w plecy, miał dużo, no nieco gorsze warunki niż skaczący przed nim Pölzl. Noty za styl 17. No i widzimy dopiero 12. Różnice są minimalne, ale to też powoduje, że Polak już jest poza czołową dziesiątką. Młodzieży z Gangwon sprzed 2 tygodni Łukasz Łukaszczyk. 17-latek z Towarzystwa Sportowego Wisła Zakopane, jest trener Daniel Kwiatkowski, jest sygnał, no i ruszył Polak. Trzymajmy kciuki. Przed punktem K może wylądować, aby objąć prowadzenie. No, okolice punktu K, zobaczymy, zobaczymy, poczekajmy na pomiar odległości. Dość mocno zawiewało z tyłu, 1,5 metra na sekundę. Odległość 94, więc jeśli wierzyć w te przeliczniki, to jest szansa, że Polak obejmie prowadzenie. No to byłoby już na pewno miejsce w czołowej dziesiątce tego konkursu, w debiucie w Mistrzostwach Świata Juniorów. Na pewno znakomity byłby to wynik Łukasza Łukaszczyka. No będzie bardzo podobny rezultat do Pölzla. Poczekajmy zatem. Noty za styl 16,5, 17, za wiatr dodane 18,4, łączna nota 243,6, 0,2 punktu za Johannesem Pölzlem, Łukasz Łukaszczyk drugi, ale będzie miejsce w czołowej dziesiątce w konkursie na Mistrzostwach Świata Juniorów.
No walczyć po takim skoku Belshawa, no to było coś nieprawdopodobnego. Widzimy 105,5 metra, aby prowadzić. Tymoteusz Amilkiewicz. No i teraz czy sędziowie się zdecydują, aby Polaka puścić w takich warunkach? Te są bardzo sprzyjające. To, co zrobił Amerykanin, no budzi wielki podziw. Widzimy, żeby w tym roku zdobyć medal Mistrzostw Świata Juniorów, będzie trzeba naprawdę wejść na wyżyny. Mija czas, zaraz minie 60 sekund. No wiatr niby trochę słabnie, ale te... A my byśmy bardzo chcieli podium dla tego zawodnika, Tymoteusza Milkiewicz z Kościeliska. Tam na pewno w domu oglądają go rodzice. Mama Monika, fanka skoków narciarskich, duży upór rodziców. On teraz przed wielką szansą. Tymek Amilkiewicz walczy o odległość, jest za 95 metrem. No będziemy teraz czekali na wszystkie przeliczniki, ale on się nie spalił, to jest dobry skok. 96 metrów. Jest z siebie zadowolony. No my dzisiaj rano nie przypuszczaliśmy, że może być Amilkiewicz w walce o czołowe miejsca. Bonifikata 10,9 punktu. No dwa dobre skoki. W tym momencie będzie Amilkiewicz który? No czekamy na grafikę.
Tak, drugi czy trzeci?
Jest trzeci.
Trzeci.
Jest trzeci. Przegrywa ze Steinbergerem. No a cały czas prowadzi Erik Belshaw. On już ma medal.
Lądowaniem bez telemarku, tymi straconymi notami za styl. Tutaj dostała 6 punktów mniej za styl w tym drugim skoku od Amerykanina. No i końcowe wyniki. To już pewnie się nie zmieni. Mamy nadzieję, że nikt nie zostanie zdyskwalifikowany. Piękne skoki na koniec tego konkursu. 104,5 Erik Belshaw, 103,5 odpowiedział Stefan Embacher i on został mistrzem świata. Na miejscu piątym Tymoteusz Amilkiewicz, na siódmym Łukasz Łukaszczyk. Brawa dla biało-czerwonych za walkę w tym konkursie.
No i jeszcze dalsze pozycje, to za moment zobaczymy. 26 Kacper Tomasiak, 27 Klemens Joniak. Będą Polacy wśród kandydatów do medalu w sobotę. Wtedy konkurs drużynowy, godzina 16:30. No wydaje się, że my, no głównym faworytem na pewno będą Austriacy, natomiast Niemcy chyba numerem 2. My powinniśmy powalczyć o trzecie miejsce, pewnie z Amerykanami, pewnie ze Słoweńcami.